IroJ Gra. Star Wars Jedi Fallen Order or, or, Fallen Order. O, dobra. Witajcie. Eee, jesteśmy gdzieś w podziemiach, we więzieniu, takiej pułapce, znaczy... Oj, nie ten. Jakiś koleś nas tutaj zaczął przetrzymywać. Pod, koń pod koniec żeśmy odzyskali B T jedna, który teraz będzie nam pomagał w wydostaniu się z, tutaj z tego miejsca. To idę sobie tutaj, ale tutaj widzę, nic nie zrobię, czyli jedna droga, jedyna droga to jest tutaj, chyba że mogę gdzieś tam się wrócić, ale tutaj... Aha, to to będzie tu.
Ciebie raczej nie zatrzymają, co?
No właśnie, bo tutaj nie mogłem... O, i tutaj zasilanie.
Możesz mi pomóc, B D? Tego potrzebowaliśmy.
I teraz biorę to i podłączam sobie tu.
Jest zasilanie.
No i to chyba byłoby wszystko, jak na razie. Tylko jeszcze trzeba miecz odzy- odzyskać.
Słyszysz? Może ktoś jednak jest w domu.
O fuck. To jest jakaś arena tu.
Ej, poznaję ten zespół.
Najlepiej sobie pomedytować. Może będę miał dwa punkty, nie pamiętam, nie mam jeszcze. No nic. Zapisać trzeba, bo tutaj jest jakaś arena walki.
A, no wreszcie przybył! Mieliśmy zakład o to, kiedy się tu zjawi.
Coś ty za jeden?
<laughs> Kim jestem? Sorc Tormo, mały! To ja tu wszystkim rządzę! Podziękuj za to spotkanie czterorękiemu Griziemu!
Dobrze. Jak tylko stąd pójdziemy.
Mamy tu dziś wyjątkowego uczestnika, wojownika z minionych czasów. To Jedi! Zobaczmy, na co go stać! O, dajcie mu jego zabawkę.
No, dawajcie.
Chcecie widowiska? Dam wam widowisko!
O, ty shit.
Wyczuwam gniew i...
Aj.
Dziś
No tu jeszcze jest...
poległym uczestnikom przeszłości oraz ich wielkiej ofierze, która dała nam...
Aj, aj, aj.
Billy, z tym!
Goddammit, robaków tu od groma.
Musiało boleć. Szybko się uczysz.
No pewnie coraz więksi będą.
Może tu zejdziesz i sam się ze mną zmierzysz.
<laughs> Jestem zajęty liczeniem kredytu.
A i <laughs> język mu się rusza.
Za dużo gada.
Shit.
To był tylko przedsmak. Dajmy mu coś silniejszego. Patrzcie na tego Jedi! Ależ atak Jedi!
What the shit. Ajajaj. O nie, no serio?
Billy, potrzebny z tym!
Nie, uciekaj! Przydałoby się najpierw jednego zabić, a później drugiego. Nie, uciekaj! Goddammit. Możesz ty. No i po mnie. Kurde, dwóch na raz to serio.
Chyba masz zły dzień!
Oj, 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 oj. B, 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 b. Możesz zeżar mnie, no. No to, to, no to nie za fajnie tu widzę, się kroi. Aha. Aha. To wcale nie zabawne. No ale muszę tu przejść, bo inaczej się nie wydostanę. No. Kurde, no. No.
Zabić go jeszcze raz!
No żeż ty, no przecież robię uniki, a on tu mnie...
O, już po nim!
Dobra, chociaż trochę tutaj się lepiej chyba to z- wygląda.
Wszystkich nie powstrzymasz! Uwaga! O! To nic takiego, tylko poczekajcie!
O, ale tu kurde unik zrobiłem szczurowy.
Wysłać więcej!
No pajączek tutaj, chodź no mi tu.
Dobra. Możesz ty. Chodź no tu, pajączek. Niech tu podejdzie bliżej, bo pierwsze jego chciałbym załatwić. On tu będzie mnie... No żeż ty. Ale kurde, blisko było. Może grubaska pierwsze? Goddammit. Okej.
Poszczęściło ci się wszystko.
Pajączek załatwiony. No przecież zrobiłem unik. Oj, teraz będzie kopniak.
Chłopak ma
No i pięknie. No teraz trochę lepiej poszło, ale czuję, że jeszcze coś będzie.
najlepsze dopiero przed nami!
No właśnie.
Chyba już poznałeś następnych zawodników. Pomioty Haxionu ci nie odpuszczą!
Jest jeden czy dwóch?
Nie tak źle.
Ajajaj.
W końcu się zmęczysz. Szanse się odwróciły! Tego nie unikniesz.
Ty też nie unikniesz. O, żeż ty.
To będzie łatwe. Drasnął mnie. Spróbuj uciec.
No, ty chyba.
Robi z was idiotów!
Skanuj. Hokpot zgniatacz.
Co znaczy nadciąga?
O! Przybyli.
Modliszka! Rozwalić ją! Nie uciekniesz! Będę cię ścigał przez całą galaktykę, jeśli będzie trzeba!
No, fajnie. Gdzie oni mnie tu znaleźli w ogóle? No, nawet fajna muzyczka. Kurde, jakaś arena w asteroidzie. Asteroidzie.
Hej, Greez. Jesteś tam sławny.
Tak, to wredna banda, co? Cuchną zużytym smarem. <laughs> Dobrze, że zwiałeś.
Tak, komplikacja, której mogliśmy uniknąć. Ale znaleźliśmy cię.
Mamy kolejną komplikację. Imperium wie o holokronie.
To niedobrze. Cała misja jest teraz zagrożona.
I pogawędziłem sobie z drugą siostrą. Trillą.
Hmm.
Co ci powiedziała?
Powiedziała. Powiedziała, że wydała się Imperium. To prawda?
Powie wszystko, by zaszkodzić tej misji.
To prawda?
Była moją uczennicą. Przed czystką.
Miałem prawo wiedzieć.
Przyszła szyfrowana wiadomość z Kashyyyka.
Oj, to jest druga siostra. Trilla. No i nie.
Mari.
Cal, znaleźliśmy Tarfula i chcę się z tobą spotkać.
A, właśnie, bo to...
To nie wszystko. Imperium wyparło nas z rafinerii. So wycofał się z planety. Część z nas dołączyła do Łukich w lasach. Bądź ostrożny.
Ty też.
A, czyli powrót.
Później.
Później. Mamy trop.
Dobra, jest dobrze. Wszystko będzie dobrze.
No, mały konflikt widzę w załodze. No i kurde, a się ponuro robi na dworze.
Hej, wstawaj. Pogadamy?
Co?
Pogadamy? Nie wiem, co się dzieje między tobą a nią. Znaczy, to na pewno jakaś sprawa Jedi, ale to chyba nie jest najlepsza pora.
To nie twój interes.
No chyba jednak mój. Siedzimy w tym razem, prawda? Hej, Cal. Popełniłem błąd i prawie cię zabiłem. Przepraszam. Wszyscy je popełniamy, nie? <laughs> Może ty nie.
<laughs>
Hej, może jej trochę odpuść. Nie mówię, zrób to dla mnie, ale jesteście najlepszym, co mnie spotkało w życiu. Nim się zjawiliście, obchodziły mnie tylko dobra ręka i dobra passa. To terminy z gry.
Wiem, co to jest.
Dobry.
Cal, życie to nie gra. Nim was poznałem, dbałem tylko o siebie. Łatwą kasę. Teraz już nie.
O, jak miło. Okej, zobaczmy sobie roślinki, bo tutaj posadziłem parę.
Przypominają o tym, gdzie byliśmy.
A coś mogę z nimi robić? Chyba nie. Po prostu są. Z tego co widzę. Eee, chyba sobie może podejdę tutaj. Zmienię wygląd miecza. Przydałoby się. Tak sądzę. Choć trochę. No właśnie, no i zobaczyć, czy jest coś nowego. Oczywiście koloru zbytnio nie można. Wezmę sobie teraz zielony. No tutaj zbytnio nic się nie odblokowało. W sumie ten mi się podoba. Rękojeść taką plecioną może weźmiemy, albo to. No, to nawet fajnie pasuje razem. I kolorek jakiś. Może taki, no niby to jest zielonkawy, nie? Ale... Albo ten czarny? O, czarny zrobię. Okej. No i tak niech będzie. Mm. A teraz bym sobie spersonalizował właśnie tutaj, bo coś nowego chyba dostałem. To już odkryte. Nie, to odkryte. To nie będzie. Strój się nie zmieni. B T jeden jest nowy jakiś. To jest taki, co żeśmy nie... Dobra, niech będzie czarny. No i modliszka. No tu się kurde przesuwa. Modliszkę, no niech będzie ta. Okej, tu sobie pomedytuję chwilę. Zregeneruję życie. O! I są dwa punkty do wydania. Więc e, bo, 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 chyba bym poszedł w tą moc. A tu co? Przytrzymanie spowolnienia pozwala Calowi e, spowolnić wszystkich wokół niego w duża część działania. Tutaj moc bym sobie chyba jednak wziął, bo kurczę trochę tak czuję nie, nie, yy, niedosyt tej mocy, że trochę za mało. Wskaźnik mocy to też by było dobre, tylko to aż trzy punkciory kosztuje. Zwiększa zasięg rzucania miecza, to też by było dobre nawet.
A tutaj, kurde, tutaj coś było, nie? Z tym... Z leczeniem. Cal zyskuje dodatkowe zdrowie przy korzystaniu ze stymu. Czyli więcej, tak? Dobra, to jednak moc idzie. <clears throat> I chyba tu już mocy więcej nie, nie zwiększę. To już jest max. Jedynie tutaj mogę iść. Te ścieżki. Tutaj widzę, że jeszcze jedno powinno się odblokować. Tutaj jeszcze miecz świetlny, jeszcze jedna umiejętność i tutaj trzy. Tu jedno nad tym i tak przynajmniej. I tu jeszcze widzę, jeszcze jedna będzie. Dobra, ale to się tam okaże podczas eksploracji. To co, wracamy do tych. Na, jak to była? To planeta? Na K jakoś. Kashyyyk. To co? Myślałem, że można na to polecieć, ale nie. A leć na planetę, wyświetl mapę. Właśnie, bo tu była ta rafineria. I praktycznie chyba wszystko. No oprócz tutaj jednego może nie zdobyliśmy, a nie to. Więc podejrzewam, że teraz w innym...
Mimo wszystkich waszych misji, oglądanie zawodów nadal mnie kręci.
Byleś trzymał swoje nawyki w ryzach.
No tak, wiadomo, ja tylko oglądam. Żadnego obstawiania ani nic w tym stylu.
Podejrzewam, że teraz w innym miejscu wylądujemy.
Mowa o Nic mnie tak nie kręci, jak oglądanie pary walczących obwiesiów.
Chciałem dokończyć.
Te kocie ruchy, gesty rękami.
Kapitanie, trochę mnie niepokoi twój entuzjazm do czegoś tak barbarzyńskiego.
<laughs>
O, no tak, właściwie tak, to prawda. Totalne barbarzyństwo, ale całkiem ciekawe.
Zawsze to fajnie mają pogaduszki, jak lecą.
Siadaj, młody, pora na lądowanie.
Usiądź w swoim fotelu na czas lądowania. Bogano? Ja nie chciałem na Bogano. Może chciałem? Coś chyba źle wybrałem. Chwila, wróćcie. To nie tu. Chciałem na Kashyyyk, a nie na Bogano.
Młody?
No właśnie, tutaj chciałem. Jeszcze raz.
Mój błąd.
Nieźle poszło.
Nie zwróciłem uwagi.
Mieliśmy kilka takich akcji. Ej, pamiętasz to dole?
No tak. Doszły nas słuchy, że ukrywa się tam Jedi. Musieliśmy sprawdzić.
No i oczywiście polecieliśmy do systemu okupowanego przez Imperium. Przynajmniej wtedy jeszcze nas nie poszukiwali.
Miało pójść łatwo.
Tak, ale roiło się tam od imperialnych i artylerii, maszyn kroczących.
Nie mieliśmy pojęcia, że to fabryka maszyn kroczących.
Hmm.
Nieoficjalna, utajniona.
Więc wiszę pięćdziesiąt metrów nad tą fabryką. Wrzeszczą na mnie przez komunikator, że otworzą ogień. A ty wyjeżdżasz z gadką. Przepraszam, nie mieliśmy pojęcia, czujnik wysiadł, drugi pilot jest chory.
Czy... Przeszło? No teraz to się zaśmiała mega.
Siadaj, młody, pora na lądowanie.
No teraz mam nadzieję, że na dobrą planetę. No właśnie, Kashyyyk. Kashyyyk. No, nie Kashyyyk. No, czekajcie. Dobra, musiałem telefon odebrać, jestem z powrotem. Mam nadzieję, mam nadzieję, że... A nie, to jest coś... Uuu, w tym samym miejscu. A tak tu pusto się zrobiło.
Zwykle nie traciłabym czasu na jakichś bojowników. Ale szukam padawana Jedi. I wiem, że tutaj był.
A.
A za to czeka was cierpienie.
No, coś jeszcze tu będzie ten jęk? Okej, chyba już się skończył. Dobra, pogadajmy.
Jedno słowo i nas nie ma.
Później pogadamy.
Aha, no fajnie. Czyli co? A właśnie, bo ja teraz mogę się dostać tutaj, do tego stolika, co... Stolika. No, do tego stolika, co chciałem.
Choyyssyk i Mari narysowali mapę miejsca spotkania z Tarffulem.
No, nowy cel. Tarffula marki w krainie cieni, udaj się tam przez... A, to ja tu mniej więcej byłem.
Tu ten stolik odkryłem. Tutaj, na początku właśnie chciałem.
Dobrze, że nic ci nie jest.
Wybacz, że przychodzę dopiero teraz, ale jeszcze nie skreśliłem Kashyyyku.
Jest tu niebezpiecznie. Sojusz nie ma, a ofiar jest zbyt wiele.
Nie. Jeśli odejdziesz, Łuki stracą wsparcie.
Niekoniecznie. Mari została z Chaysikiem i Tarffulem. Jest tam też kilku naszych.
A ty?
Moje dziecko straciło już jednego rodzica. Nie mogę zostać. Razem zresztą znajdziemy nowy sposób, by wesprzeć sprawę.
Uważaj na siebie. Mari mówiła, że jest źle, ale nie sądziłem, że aż tak.
Z Imperium zawsze jest tak źle, ale zdołasz wypełnić zadanie.
Postaram się pomóc.
Zrobiłeś już wiele. Dziękuję, Cal.
Okej, dobra, lecę do stoliczka. Tutaj. I teraz mam możliwość wyjechania tam. Oj, właśnie. No. Co tym razem? Życie? Cz. Moc.
Opuszczony posterunek to niebezpieczny teren, B D.
Czekajcie chwilkę jeszcze raz. Okej, jestem z powrotem. I co? Let's... Dobra.
Nie zostawaj w tyle.
Dobra, bo on tu mi zawsze zeskakuje, ja tego nie chcę. Okej, to jest winda, tak? Okej, tu na dół. Czyli praktycznie tu mam większość odkryte. A jak tu się... Aha, tu.
Nieźle nam idzie, nie?
Ale się przycięło trochę. O. No tu tak chyba nie było. Dobra, i stąd na dół. Na dół, czyli tu. Hoppa. O, a ten tu... Znowu? Skąd, skąd on się tu... Wait! Tu ich dwóch jest. Goddammit. Bożeż ty.
Sprawi mi to przyjemność.
Goddammit.
Jeszcze z tobą nie skończyłam.
Dobra.
Wykrwaw się!
Goddammit.
Nadciąga śmierć!
No żeż ty.
Pomóż, B D!
Tego się nie spodziewałem. Ajajaj.
Nigdy nie powstrzymasz pomiotu!
Możesz ty.
Przykradasz się w ogóle? Jesteś od...
Kurde, a mi tu pozabierali życia mędy, no. Dobra, teraz nie wiem, gdzie mam iść. No nie, dobra. Tu, tak? Akurat. O ja. Już myślałem, że padnę. Goddammit. Co to kurde za zbiry są? Drzewko. Mam tu coś? Jeden punkt? To sobie zabiorę, bo to i tak się mo-, chwila. Zobacz umiejętność. Się może przydać. O, to nawet dobre jest. Odpocznij na pewno. Oni tam są? Może to taki specjalny był. Przeciwnik. Dobra, gdzie ja mam teraz iść? Tu bym musiał zejść. A nie, ja tutaj w sumie bym musiał przejść. Mam nadzieję, że ci się nie odrodzili. Tu właśnie bym musiał sobie przejść. I tędy.
Cal, słyszysz mnie?
Tak?
Podała mi twoją częstotliwość.
Tak.
Mari, wszystko gra?
Mnie nic nie grozi, ale wielu innym tak. Mirienna przekazała ci współrzędne?
Tak, jestem w drodze.
Dobrze. Są w naszym zasięgu, ale nie możemy tu zostać. Imperium nas szuka.
Będę jak najszybciej się da.
No właśnie, bo ja tutaj nie mogłem się dalej przejść. Nie mogłem się dalej, nie mogłem dalej sobie tu przejść.
Trzymaj się blisko. Szybko.
Co ja złapałem właśnie? No to sobie zapiszę, nie ma co. I tak myślę, chyba sobie tu zakończę odcinek w sumie. Bo to już dalej to trochę potrwa znowu. No tu akurat fajnie, bo nie jest w sumie mocno duża mapa, w sumie na razie, ale a, się zobaczy później. Dobra, tak więc wielkie dzięki za oglądanie. Na razie. Hej!